Cich, panie mój. O tak, o tak. Niechaj będą w stanie tu. O tak, o tak. Iść razem przez życie swe. Razem, razem. A Chrystus obficie. I należycie Na swój obraz zmienia i zadością Jezus Chrystus ma być pierwszy. Największy. W ich życiu najważniejszy. Największy. A dwójka na wtedy będzie im potrzeba sił wiele, aby służyć sobie i innym w Bożym dziele. O tak, o tak, niechaj żyją. Największy w ich życiu, najważniejszy, najpiękniejszy, nasz Pan. <jeszcze nie> <noise> Jeszcze jedna. No, to właśnie pierwsza opera w historii zboru. <grymne> <grymne>